Ona powiedziała jej, że zakopała swojego męża żywcem. Skazani zaczęli na nas gwizdać. A to jakiś znak, że broń, że celować w tamto miejsce. Uważać na więźniarki, które są ubrane na pomarańczowo, ponieważ one są po prostu najbardziej groźne, no i najbardziej agresywne. Szczerze powiedziawszy, byłyśmy trochę przestraszone. Hejka, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj spróbuję sobie z nowym formatem, a mianowicie będzie to storytime. Nie było jeszcze takiego filmu na moim kanale, a że mam fajną i mam wrażenie ciekawą historię do opowiedzenia, no to właśnie zostawiam ją na dzisiejszy odcinek. Jak widzicie już po tytule, opowiem wam o tym, jak znalazłam się w więzieniu i nie, nie byłam karana. To było jakoś w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli miałam wtedy dwadzieścia lat. Chodziłam wtedy do szkoły wizażu i stylizacji w Gdańsku. Ogólnie nasza szkoła, o tym też w sumie mogę nagrać film, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy temat. Jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie mi w komentarzu. Ale wracając, u mnie z opowiadaniem historii jest bardzo ciężko, bo ja mam tysiąc różnych pobocznych wątków i zawsze odbiegam od tego głównego, ale wracamy. Do czego wracamy? Czekaj, byłam w szkole. Nasze zajęcia składały się głównie z zajęć praktycznych. No i któregoś dnia pani Marzenka zaproponowała nam pójść do więzienia. Tak, właśnie tak powiedziała. To było organizowane w ramach Dnia Kobiet, że właśnie my jako wizażystki idziemy do więzienia i malujemy więźniarki. Z tego, co się wtedy dowiedziałam, to chyba było nawet dziesiąty raz albo dziewiąty, jak ta pani była. Także nie byliśmy pierwsze. I szczerze powiedziawszy, za dużo osób chętnych z naszej grupy nie było. Zdecydowałam się tylko ja z moją koleżanką Igą, którą pozdrawiam serdecznie, jeżeli to ogląda. No i we dwie odważnie wybrałyśmy się właśnie do więzienia. I jak to wszystko wyglądało? Spróbuję wrócić swoją pamięcią, póki to jeszcze pamiętam, więc w sumie dobrze, że to nagrywam, bo za kilka lat może nie pamiętałabym aż tylu szczegółów, a już teraz jest to po trzech latach. To więzienie jest w ogóle praktycznie w samym centrum, przy galerii właśnie Forum, dosłownie naprzeciwko na ulicy. My akurat chodziliśmy do grupy zaocznej, weekendowej i pamiętam, że była tam jakaś chyba jedna dziewczyna albo dwie z grupy dziennej, także wtedy się z nią zapoznaliśmy. I co? Przyjechał po nas taki biały bus i pamiętam, że wtedy czekaliśmy jeszcze na tą ostatnią koleżankę i ja stoję przed tym busem, jeszcze nie wiedziałam, że to akurat do tego, no i w środku wypełniony mężczyznami, z tyłu jacyś chłopacy, z przodu jacyś chłopacy, wychodzi jakiś taki starszy typ i mówi do mnie: wsiadaj. A ja takie, co? I nie wiedziałam, czy to naprawdę do tego, no ale okazało się, że po prostu ci chłopacy, którzy siedzieli z tyłu, to był jakiś zespół, który też w ramach właśnie tego Dnia Kobiet miał dla nich grać. Wiem, że tam był jakiś perkusista, gitarzysta, no i ktoś tam śpiewał. A ten facet to był chyba jakiś znajomy tej naszej pani, który też to jakby organizuje. No i tym busem przejechaliśmy bramę. Jakby nie mogliśmy wejść normalnie na pieszo, tylko musieliśmy wjechać samochodem. Była chyba pierwsza kontrola, w której ktoś tam chyba patrzył do środka, czy nic nie wnosimy. Pamiętam, że z Igą spojrzałyśmy na to jakiś znak, że broń, że celować w tamto miejsce. Mówimy, Boże, już to się zaczyna. No i później wjechaliśmy już na taką arenę, można powiedzieć. Byliśmy po prostu na środku, a naokoło były cele, w których siedzieli po prostu skazani. Normalnie tak jak w bloku, wiecie, stoicie, no i naokoło są bloki. No i pamiętam, że już wtedy skazani zaczęli na nas gwizdać, dlatego że były tam okna, przez które było widać wszystko z góry. Wiadomo, one były z kratką, ale nas widzieli i zaczęli perfidnie na nas gwizdać. Także tak to się zaczęło.
No i tam chyba się rozpakowaliśmy i mogliśmy już wejść taką bramą. No i weszliśmy do środka, do jakiegoś takiego pomieszczenia, w którym przechodziliśmy kolejną kontrolę. Musieliśmy zostawić oczywiście wszystkie telefony, także nie mam stamtąd żadnych zdjęć. My jako właśnie wizażystki nie mogłyśmy na przykład nosić pensety, no bo jakby na przykład zobaczyła takie coś więźniarka, no to mogłaby nam coś zrobić, jeżeli byłaby agresywna. Także jak już nas wszystko przeszukali, wszystko zostawiliśmy w skrytkach, mogliśmy już sobie wejść do góry i szliśmy tam z ochroną jakąś, tak mi się wydaje, że była tam jakaś ochrona, chyba musiała być, żeby tam wejść. I zwiedzaliśmy jedną celę i już wam mówię, co to była za cela, bo teraz nie pamiętam dokładnie, ale był tam ktoś znany. Wydaje mi się, że znalazłam tą celę, którą odwiedzaliśmy. No i tutaj do więźniów poszczególnych należeli między innymi brygadier Józef Piłsudski i pułkownik Kazimierz Sosnowski. Aresztowani w Warszawie przebywali tutaj dwudziestego trzeciego, dwudziestego dziewiątego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Tak mi się wydaje, że to była jego cela, którą właśnie widzieliśmy. Byliśmy tam normalnie w środku, tam było jakieś zdjęcie, chyba nawet jego. To była taka cela, wiecie, że już tam po prostu nikt z aresztowanych nie siedział. No i to wyglądało dosłownie tak jak tutaj na zdjęciu, co wam pokazuję, że tak z góry było wszystko widać. No i były po prostu cele. No i później poszliśmy, pamiętam, że schodziliśmy jakoś tak mocno w dół, do takiej sali po prostu, w której odbywała się nasza, nie wiem jak to nazwać, nasze spotkanie. Też przed wejściem dostaliśmy ostrzeżenie od ochroniarza, żeby uważać na więźniarki, które są ubrane na pomarańczowo, ponieważ to jest jakiś tam stopień najwyższy jakoś kar, w sensie one są po prostu najbardziej groźne, no i najbardziej e, agresywne. I były tam, pamiętam, że z tyłu pod ścianą stały panie w pomarańczowych uniformach. Także co, weszliśmy sobie do środka, pamiętam, że dostaliśmy jakąś nawet wodę, zespół się rozłożył, a my rozłożyłyśmy swoje kosmetyki. O dziwo te panie chciały nam pomóc, przestawiać na przykład stoły, żeby nam pasowało, krzesła, one były w ogóle bardzo zajawione tym, że my do nich przychodzimy i będziemy je malować. Oczywiście te panie z pierwszego rzędu, bo te dalsze to tam nawet nie patrzyły, bo tak stały pod ścianą. Szczerze powiedziawszy, byłyśmy trochę przestraszone na początku. Jak rozkładałyśmy sprzęt, patrzyłyśmy tak na siebie z Igą i takie what? Czemu my tu przyszłyśmy? Po rozłożeniu zaprosiłyśmy panie, które chcą się pomalować. Do Igi trafiła jedna pani, do mnie trafiła jedna pani. Ja akurat nie otrzymałam od nich takich historii jak moja koleżanka, o których wam zaraz opowiem. Mnie jedynie pani się zapytała, jakie kosmetyki polecam pod oczy, jakieś kremy, bo niedługo wychodzi na wolność, a że ma jakieś tam wory pod oczami, no to chciałaby wiedzieć o kosmetykach, jakie są pod oczy. Także jej tam poopowiadałam, co jest w sklepach, no i podziękowała, pomalowałam, była zadowolona. Przyszła chyba nawet kolejna pani, wiem, że chyba malowałam dwie. Jak y, moja koleżanka malowała właśnie tą więźniarkę, ona powiedziała jej, że zakopała swojego męża żywcem i właśnie za to jest skazana. To było mocne. I chyba nawet koleżanka powiedziała, że jej przeszły dreszcze i wiem, że była jeszcze jakaś historia, ale teraz nie jestem sobie w stanie już przypomnieć. Ale no, tak to wyglądało, także ogólnie wiecie, no nie były panie agresywne, nic tam się takiego nie działo. Potem sobie nawet tańczyły, śpiewały z tym zespołem, także było naprawdę przyjemnie. Pod sam koniec dostałyśmy też kartki z podziękowaniami od nich. Kurczę, ja ją gdzieś mam. A wiecie co? Przyniosę wam. Znalazłam to podziękowanie. Dla Pauliny, Pauliny...
Dla pani Pauliny. Dla pani Pauliny Dziury za magiczne wydobycie ukrytego piękna poprzez cudowne makijaże. I zobaczcie, to jest wykonane własnoręcznie. I każda z dziewczyn, która malowała, otrzymała właśnie takie podziękowania. No i tak zakończyła się nasza wizyta w więzieniu. Chyba później już się nic nie działo. Emocje po tym dniu myślę, że schodziły jeszcze kilka dni. Ale w sumie czy żałuję? Nie. Fajne doświadczenie, no kto był w więzieniu, a nie był karanym. Co zobaczyłam, to moje. Myślę, że nie miałabym już drugiej takiej możliwości w życiu, żeby być po prostu w takim miejscu. Także naprawdę bardzo fajna szkoła, ciekawe zajęcia i, i się po prostu działo. W tej historii to tyle. Możecie mi napisać w komentarzu, jak wam się podobał taki format filmu, właśnie storytime, bo w sumie takiego czegoś nie było, że po prostu siedzę i do was gadam. Myślałam, żeby to połączyć też z jakimś wykonywaniem makijażu, ale jak ja zaczynam coś robić i gadać, no to robię to tysiąc razy wolniej, więc pewnie opowiedziałabym całą historię, a jeszcze bym się nawet nie pomalowała, więc to i tak bez sensu, po prostu do was gadałam i mam nadzieję, że zainteresowałam was taką historią. I w tym filmie to by było na tyle. Do zobaczenia do kolejnych. Bye!